Dzień dobry Państwu, witam w czwartek dwudziestego pierwszego sierpnia. Witam z Toronto, z nad autostrady Gardiner. Proszę Państwa, tam w tle daleko, nie wiem, czy to będzie widać, może zrobię powiększenie. A tam jest wiatrak, nasz tutaj wiatrak torontoński zrobiony, mówili dla promocji wiatraków, a chodzi o to, chodzi o to, że no właśnie, żeby nas przekonać do tej odnawialnej energii. Proszę Państwa, nie ma gorszych elektrowni niż wiatraki. Jest to kompletny syf e, dla ludzi, którzy mieszkają w okolicy. E, po prostu można dostać e, jakiegoś poplątania zmysłów, mieszkając przy takich farmach wiatrakowych. E, I ten nasz wiatrak torontoński tutaj przez duży czas, teraz jest wiatr, więc on tam pracuje, ale złośliwi twierdzą, że ten, ta prądnica, która tam jest, może też być silnikiem elektrycznym i w, w czasach bezwiecznych dla promocji energii odnawialnej wiatrak się kręcił, żeby zwracać na siebie uwagę i właśnie był napędzany prądem z tej samej sieci, do której ma prąd oddawać. Proszę Państwa, tego rodzaju urządzenia jak baterie słoneczne, czy, czy panele słoneczne, czy wiatraki wymagają bardzo trudnej synchronizacji z siecią i w zasadzie bez możliwości gromadzenia tej energii gdzieś a, są bez sensu. No bo raz ich energia jest zupełnie niepotrzebna, a kiedy jest potrzebna, no to akurat wiatru nie ma. Więc to jest taka bardzo mało pewna, mało pewny sposób pozyskiwania energii. I, no ale nam się go lansuje, bo to kiedyś ktoś wymyślił. I proszę Państwa, oczywiście, jeżeli chcemy mieć czystą energię, energia słoneczna na takim jednostkowym wymiarze bardzo dobrze, wiatraki na jachtach super, ale no nie, nie myślę, że będzie można stalownię z wiatraków zasilać. Także energia nuklearna jest tutaj podstawą i do tego powinniśmy dążyć. Bardzo dobry sposób rozwiązania to są te modułowe małe reaktory atomowe. Super sprawa. Natomiast no, nie trójmy sobie środowiska wiatrakami, bo jest to po prostu zanieczyszczenie naszego krajobrazu. I mówiło w ten sposób o tym bardzo wiele osób już. A Trump ostatnio, jak wylądował w Wielkiej Brytanii, E, wiatraki do niczego nam są niepotrzebne. To jest droga energia, to jest energia, która powoduje, że droga dlatego, że ich konserwacja i utrzymanie jest bardzo drogie. Mają krótki okres życia, bardzo dużo szkód środowiskowych powodują, zabijają ptaki i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet dla ludzi, którzy są za ochroną środowiska, to naprawdę wiatraki najgorsze z możliwych rozwiązań. Tutaj u nas usiłowano wypromować farmę wiatrakową na wodach jeziora Ontario, tam u brzegów Scarborough. Szczęśliwie się to nie udało. W związku z czym no, budujemy elektrownię atomową i chwała Panu Bogu. Dlatego tak <laughs> dobrze się stało, tak dobrze się stało, że prezydentem został Karol Nawrocki, który wie te wszystkie rzeczy, o których mówiłem i że mm, właśnie zawetował tę ustawę. Idiotyczną ustawę, która jeszcze przybliżała wiatraki a, do zabudowań, która jeszcze by pogorszyła sytuację różnych ludzi, a oczywiście tam by niby była taka klauzula, że to gminy będą decydować o tym, to samorządy, bla, bla, bla. To, co robią firmy wiatrakowe i to lobby wiatrakowe, które te nieszczęsne wiatraki powoduje i firmy energetyczne, to jest przekupywanie ludzi, to jest przekupywanie takich gmin i tak dalej. No po prostu a, dopóki ten wiatrak nie stoi tam gdzieś u prezesa, koło domu prezesa, no to e, i, i go nie widać, no to wszystko jest dobrze, ale zanieczyszcza krajobraz innym ludziom. Także chwała prezydentowi Nawrockiemu za zablokowanie tej głupoty tak strasznie rozpowszechnionej w Europie, u nas również, w Stanach Zjednoczonych coraz mniej. Bo szczerze mówiąc, w Stanach Zjednoczonych te wiatraki funkcjonowały od bardzo dawna. Jak się jechało w Kalifornii, nie wiem, byłem tam w latach dziewięćdziesiątych, no to te wzgórza uczczone tymi zezłomowanymi wiatrakami, jakimiś pokorodowanymi, jakimiś jedne pokrzywione, inne działają, jeszcze inne nie działają. Straszny widok w pięknych okolicznościach przyrody. Chwała prezydentowi Nawrockiemu za zablokowanie ustawy wiatrakowej. Tyle na dziś. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kubra.